Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przepis na tłusty czwartek. Przygotujemy faworki albo chrust, zależy jak to mówi na to, no wiecie, różni ludzie mówią. Zaczynamy od szklanki mąki, wysypujemy na stolnicę. Jest to łatwy przepis i fantastyczny. No i dzielimy sobie tak, robimy tak, wrzucamy trzy żółtka. Jest to przepis od mojej babci, także naprawdę dobry przepis. Babcia dawała żółtka i oczywiście spirytus. Ja spirytusu w domu nie mam. Dajemy pół łyżki. Hopla. Nie wiem, po co ta wódka w sumie jest do tego, no ale dobra, jeżeli <laughs> ma być, to tak ma być. I oczywiście szczypta soli do tych faworków i odrobinę cukru. Nie za dużo, one muszą być tylko lekko słodkie. Hopla. No i jeszcze śmietanę. Dużą łyżkę śmietany. Takiej osiemnastoprocentowej gęstej do zup. Na pewno wiecie, o co chodzi. I teraz za pomocą łyżki sobie to na początek tak wymieszam, a później rękoma będziemy formować ciasto. Jest to mała porcja, jest to przepis naprawdę na kilka faworków. Zobaczę, ile wyjdzie, to wam powiem na samym końcu, ile mi wyszło. Hopla. Możecie oczywiście podwoić ten przepis. Ja dużo nie chcę, bo naprawdę bym wyglądał jak szafa, gdybym jadł bardzo, bardzo dużo. Jeszcze mnie czekają pączki. Tak więc nie robię tego zbyt dużo. No i na początek, tak jak mówiłem, ubijam łyżką, wszystko zagniatam. A potem przechodzimy do brudnej roboty teraz rękoma. I ugniatamy ciasto. Ja do tego ciasta dodałem jeszcze pół szklanki mąki, bo babcia chyba mi źle podyktowała <laughs> przepis. No ale tak to bywa, wiecie. Źle usłyszałem przez telefon czy coś. Bo ciasto było rzadkie, a ono takie nie ma być. No i teraz rozwałkowujemy sobie ciasto. Hopla. Ciekawe, kto z was w tłusty czwartek będzie jadł faworki, bo ja się męczę, żeby wam pokazać. No i napiszcie, piszcie, jak wyszły. Hopla. I kiedy ciasto jest gotowe, jest rozwałkowane na bardzo cienkie, jest bardzo cienko rozwałkowane, odkrajamy sobie końcówki i będziemy z tego tworzyć ten chrust. Faworki. Hopla. No i co teraz? To wszystko na pół. I teraz kroimy w paseczki.
Dobra, kiedy mamy paseczki porobione, robimy w nich dziurki. Hopla. No i zawijamy. Tak. Bank. I odkładamy je na bok. Tak z każdą. Hop, do środka. Przekładamy i jedziemy. Tak przygotowane faworki wrzucamy na gorący smalec. I ja wam mówię, używajcie smalcu, bo prawdziwe faworki były zawsze robione na smalcu. Moja babcia zawsze je robiła na smalcu. To nie dlatego, że ktoś jest biedny, to nie wywodzi się z biedy, tylko wywodzi się z tego smaku, ze smaku naszej tradycji, że faworki muszą być smażone na smalcu. Ja się nabiegałem, obchodziłem pół Liverpoolu, żeby znaleźć smalec, w końcu dostałem go. Winner. I teraz wrzucamy na gorący smalec. Popatrzcie, temperatura około sto osiemdziesiąt stopni i szybko smażymy je. Za chwilę je będziemy wyciągać. One właśnie takie mają być. Możemy je też obrócić za chwileczkę i zobaczycie, jakie są fantastyczne. I teraz wyciągamy je z tłuszczu. Popatrzcie, jaki piękny kolor one mają, jak ładnie wyglądają. I tak smażymy wszystkie. Dobrze, moje faworki są już gotowe, teraz tylko trzeba je posypać cukrem pudrem obowiązkowo. I takie podajemy, popatrzcie, z tego przepisu wyszło mi tyle faworków, to jest nawet za dużo jak na mnie. No i ja jeszcze y, bym je sugerował podawać z roztopioną nutellą, tak więc dzieci to pokochają. Popatrzcie, nutella roztopiona, faworki, cukier puder i ja. Mm. Faworki same w sobie są smaczne, ale z dodatkiem nutelli to jest niebo w ustach. Dziękuję bardzo. Po więcej przepisów zapraszam na Facebooka. Kocham gotować. Do zobaczenia.